Cześć, jestem Jakub z kanału mountbrick. To już trzeci rok z rzędu, w którym będę wspierał WOŚP. No w zasadzie to już WOŚP wspierałem dużo wcześniej, ale mówię tutaj bardziej o czymś więcej niż wrzuceniu pieniędzy do puszki. Mam tutaj na myśli takie właśnie większe wspieranie, jak chociażby licytacje. Od 3 lat robię licytacje. 2 lata temu zrobiliśmy taką skromną licytację na ramkę. Rok temu zrobiliśmy, o wtedy to było naprawdę dużo licytacji, coś koło 4. Ten rok temu kwota, którą łącznie wsparłem WOŚP, łącznie z tym, co wpłaciłem, plus to, co jeszcze oddałem na licytację, gdy tak policzyć, to było, pamiętam, koło 700 zł, coś mi się tak kojarzy. Dlatego w tym roku również zamierzam kilkoma licytacjami wesprzeć Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, a o pierwszej z nich, pierwsza, która pojawi się na Allegro już w chwili publikacji tego filmu, jest licytacja na obiekt, no i na jeden budynek z tego miasta. Wtedy rok temu też była właśnie podobna licytacja, wtedy oddawałem na WOŚP kościół. Kościół był wtedy bardzo kultową rzeczą w moim mieście. Tym razem coś równie sporego, jeśli chodzi o licytację, a będzie to weterynaria. Uważam, że najwyższa pora zacząć te takie najbrzydsze budynki w mieście podmieniać, a mogę w ten sposób wesprzeć Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. No, po prostu będą pojawiać się nowe zestawy w Lego City. Ja tutaj będę miał na pewno dużo więcej ciekawszych kandydatów na umieszczenie tutaj na to miejsce. Budynek weterynarii jest jednym z pierwszych budynków, które zbudowałem do miasta. Same początki miasta, końcówkę roku 2020, jak zaczynałem. Pierwsza to, pamiętam, była kawiarnia, która do dzisiaj stoi, ale lekko przerobiona. No i chyba trzecia, czy nawet druga była weterynaria, więc budynek z wielką historią. Zaprezentuję wam fragment filmu.
Specjalnie możecie zobaczyć cały gmach budynku. Według mnie bardzo fajnie się prezentuje. Nie jest to chyba najlepszy budynek, jaki zbudowałem, ale przejdźmy już właśnie do rzeczy omawiania. Tak jak mówiłem, jestem z niego zadowolony, ale nie.
Dzisiaj ten budynek ma okazję trafić do Was. Licytujcie, macie w opisie link do licytacji. Mało tego, jeszcze jedna informacja. Do dnia finału 29 stycznia 2023 roku każda subskrypcja, która pojawi się na kanale, zaczynając od liczby subskrypcji, które mam dzisiaj, wyświetlam Wam to tutaj na ekranie. Każda dodatkowa subskrypcja od tej liczby to złotówka na WOŚP. Także załóżmy, że uda się wbić z 50 subskrypcji, to oczywiście wątpię, ale jakby się tak udało, to wtedy jest już to 50 zł na WOŚP, tak tylko to przedstawiłem liczbowo, żebyście wiedzieli, o co chodzi.
Całe pieniądze z licytacji idą na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. No i ja na to oczywiście nie mam wpływu, więc nie musicie się martwić, że te pieniądze sobie wezmę. Te pieniądze automatycznie właśnie na ten cel się przekazują. Mało tego, w temacie weterynaryjnym widzieliście, tam przy tej weterynarii stał bulldog. Co prawda bulldoga wam nie dorzucę, ponieważ mam tylko dwa bulldogi francuskie z Lego, ale myślę, że husky będzie idealny właśnie w temacie weterynarii i właśnie tak prezentuje się budynek, który możecie wylicytować. Licytujcie, pamiętajcie, całe pieniądze z tej licytacji idą na WOŚP, więc myślę, że warto. Ja wam obiecuję, że to ostatnia licytacja nie jest, pojawią się jeszcze kilka, no może myślę, że z dwie, tak, dwie powinny się pojawić, a już na pewno jedna. Zobaczymy, jak to będzie. Na WOŚP też jeszcze coś będę oczywiście szukał oprócz licytacji, tak jak było to rok temu. A teraz ja już was żegnam. Cześć!